Jak umrzeć w Minecraft tutorial? Krok pierwszy. Musisz umrzeć. Jakby, jakby to tyle. Musisz po prostu umrzeć. Oto parę sposobów, w jakie możesz umrzeć. Od golema. Siema, to piątka! Nie, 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 tylko piątkę chcę. Piątka? Przez upadek z wysokości. O, siema mały kurczaczku. Chcesz się przytulić? Dlaczego kurczaczku? Nie, zostawcie mnie, endermany głupie, nie, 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 nie. Co to? Gdzie jestem? Hmm. Co to za miejsce? Aaa! Co to jest? Nie, nie. Gdzie on jest? O, co to jest? Hmm. Hmm. Co to? Nie, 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 za dużo wszystkiego. Aaaa! Ała. Przez spotkanie dziewczyny i zadzwonienie do niej na Discordzie, po czym okazanie się, że to facet. Patrzcie, dziewczyna!
Narrator czyta wszystko.
Ja pier... Oh my god, dziewczyna do mnie dzwoni, ale super! Okay. E... Halo? Siema. Teraz będzie przez cringe. La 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 la, co to jest? Co to jest? Ja za ciebie tam, co to ma być? Nie, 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 nie! Nie. Y, nic nie widzę. Może zrobić sobie światło. Jajeczko! Siu! Wybuchowe jajo.